Mamy tutaj takie działanie do wykonania, w którym w nawiasie, zobacz, mamy liczbę niewymierną i do niej dodajemy liczbę wymierną. No tutaj takiego działania wprost nie wykonamy, ale w jakiś sposób musimy opuścić ten nawias. Więc w tym zadaniu nauczymy się stosować wzory skróconego mnożenia. Zwróć uwagę, że to działanie, które tutaj nam zadano, pasuje idealnie do tego wzoru. Widzisz, ten nawias pokrywa się z tym nawiasem. Wszystkie znaki się zgadzają, mamy drugą potęgę, dwie liczby i to oznacza, że tą liczbę należy rozpisać z pierwszego wzoru w taki sposób. Dziś ja sobie przyjąłem, że pierwiastek z 7 to jest liczba a, natomiast jedynka to jest liczba b. No i teraz stosuję kolejno wzór. Mam a kwadrat dodać 2 razy a razy b i dodać b do kwadratu. Tak to działa. Teraz uporządkujmy to działanie. Pierwiastek z 7 do kwadratu to jest po prostu 7. Dodać 2 pierwiastek z 7, dodać 1. Siódemkę i jedynkę możemy do siebie dodać. No i taki jest wynik.